Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gaz. Święty Graal zabezpieczony. Przebywający na ziemi Jezus Chrystus jest przygotowany na wszelkie ataki ciemnych nurtów. Poprzez przeżyte swoje doświadczenia i rozwinięcie na ziemi potrzebnych zdolności obronnych doskonale może wyczuć i przewidzieć próby ataku ciemnych nurtów. Głoszone Słowo Pana przez Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, dociera już do bardzo szerokich kręgów ludzkich tworów. Nauki kościelne nie współbrzmią z tymi słowami Stworzyciela, więc próbuje się rozpowszechniać informację, że jest to fałszywy prorok. Każdy ludzki twór ma obowiązek sprawdzania sam osobiście, czy słowo płynące z ust wysłannika Stwórcy Jezusa Chrystusa jest prawdziwe, czy też nie. Nikt nie powinien przyjmować stwierdzeń innych ziemskich ludzi za pewniaka. Tylko to, co sami przeżyjecie, możecie stwierdzić, że jest to na pewno wasze doświadczenie. Potrzeba jest sprawdzania i przeżycia słowa płynących z ust wysłannika Pana. Wiara, która nie jest przeżyta przez ziemskiego twora, jest ślepa i nie można się nią kierować, bo wiedzie was na zatracenie. Należy docierające słowo Pana przepuścić przez swoje wnętrze, przeżyć je i dopiero możecie wtedy wydać opinię o prawdziwości czy też nie. Każdy duch w swojej pamięci posiada informacje takie i potrafi doskonale odczuć słowo płynące od Stwórcy, tylko rozum blokuje te informacje i przerabia je po swojemu. Pobyt Świętego Graala na ziemi został doskonale przygotowany, aby żadne ciemne nurty nie przerwały misji, jaką wypełnia na ziemi wysłannik Stwórcy. Sąd ostateczny już się zakończył i teraz trwa rozbudowa Królestwa Tysiącletniego na ziemi. Ciemności tak zostały osłabione, że wszelkie ich próby ataku są niszczone od razu w zarodku.
Dzieło Syna Bożego na ziemi się wypełnia i będzie kontynuowane mimo prób ciemnych nurtów, które chciałyby je powstrzymać. Światło kotwiczy bezpośrednio na ziemi i swoim ciśnieniem spycha ciemnych do leja rozkładu i ziemia jest oczyszczana. Ludzkie duchy powinny jak najszybciej wyciągać wnioski z tego, co się dzieje na świecie i kierować się drogą rozwoju duchowego. Inne nauki głoszone na ziemi, widać to dzisiaj bardzo dokładnie, nie mają żadnego pokrycia w tym, co głoszą, a słowo Pana dokładnie się wypełnia. Przepowiednie apostoła Jana o Apokalipsie wypełniają się. Sąd ostateczny został już zakończony, wypełnił się. Trzeba jak najszybciej otworzyć oczy i przyjmować informacje, jakie płyną do ludzkich tworów na ziemi. Ślepa wiara to ciemności i może was to doprowadzić do całkowitej zagłady. Ziemscy ludzie, macie jeszcze ostatnią szansę, tylko trzeba kierować się rozwojem duchowym i słuchać, co przekazuje w swoich naukach Jezus Chrystus, a macie szansę na przetrwanie nadchodzących wydarzeń. Nikt z ludzkich tworów, kto nie osiągnie odpowiedniego poznania, nie ma szans na przetrwanie nadchodzących wydarzeń. Kierując się podpowiedziami płynącymi z waszego wnętrza i nie słuchając podpowiedzi ciemnych nurtów. Słowo Pana można doskonale odczuć, tylko musicie się na nie otworzyć. Rozumowo nie jesteście w stanie pojąć słów płynących od Stworzyciela, bo jest to patrzenie bardzo zawężone, a musicie przyjmować słowo Pana bardzo szeroko. Stojąc w nurcie światła, dostajecie siłę potrzebną na przetrwanie nadchodzących wydarzeń. Nikt poza tym nurtem nie ma siły do działania i przetrwania tego, co się będzie działo na planecie Ziemia.